Dzisiaj przed Wami legendarna ciężarówka, czyli KrAZ 255. Każdy, kto usłyszy słowo KrAZ, od razu kojarzy mu się, że coś jest ogromnego, bardzo dużo pali, jest idiotoodporne itp. Itd. Po części jest tutaj prawda, tylko każdy taki sprzęt ma swoją wadę. Największą wadą Kraza jest co? Nie to, że ile pali, nie to, że jazda nim to jest po prostu męczarnia, tylko to, że jego cała kabina jest wykonana z drewna i po prostu to jest jego pięta achillesowa, która boi się wody i korników, tak? Napędza go silnik V8 o pojemności 14600. Mamy tylko 240 koni, no ale sam pojazd w sobie nie jest jakiś tam mega szybki. Jego prędkość podróżna to jest około 60 km na godzinę i generalnie stworzony do ciągnięcia lub transportowania jakichś ciężkich ładunków w mega ciężkim terenie. Waży około 12 ton i większość osób, które jeszcze było w wojsku, no miło wspomina tego kolosa. Teraz tak, legenda, jaka jest legenda? Legenda jest taka, że KrAZ pali 100 na 100. To są tylko legendy. Przy jego prędkości takiej naturalnej, czyli 60 km na godzinę, jesteśmy w stanie spokojnie zmieścić się w 40-45 litrach. Te wartości powyżej 100 litrów zaczynają się, kiedy on wykonuje prawdziwą swoją robotę, czyli chociażby ma zaczepioną przyczepę niskopodwoziową, a na nim 40-45 tonowy czołg, no to wtedy no ta wartość się tutaj dwukrotnie zwiększa.
Następną ciekawostką jest taką, KrAZ posiada skrzynię redukcyjną na niższe, tu ma luz, biegi polowe, czyli one są o jakieś 100% wolniejsze. Teraz możemy na przykład z czwórki czy z trójki. Też ciekawostką jest w Krazie, nie każdy to powiedział, że KrAZ na skrzyni redukcyjnej posiada synchronizator, tak jak w skrzyni biegów, który przełącza biegi terenowe szosowych, czyli jakby dolna skrzynia, górna skrzynia. Jest to bardzo fajna rzecz, dlatego że jeżdżąc z dużymi obciążeniami, jak razem na przykład z podczołgówką, przyczepą jeździłem i z 40 i 60. My tak mówimy 60, ma 60 ładowności, ale waży 15, to już ma 75 ton i KrAZ pustym nikomu nie radzę jechać, powinien być obciążony z 8-10 ton, bo jazda pustym się może źle skończyć nawet, nie? Jeżeli przyczepa taka ciężka. I ciekawostką jest tym, że wożąc takie ciężary, ja najwięcej wiozłem około właśnie 60-61 płyty drogowe. Kładliśmy prawie 70 płyt drogowych na przyczepę i 12 na Kraza. I jadąc po mieście, tak jak ja przez Poznań przejeżdżałem czy coś, to bardzo fajną cechą jest, bo KrAZ nie posiada połówek, tylko proste 5 biegów, podobnie jak w Jelczu, na Tatra na przykład posiada połówki, nie? I między biegami jest bardzo duża różnica. Jadąc po mieście, gdzie co chwilę tylko się rozpędzasz, ruszasz, to niekiedy między tymi biegami jest duża ta różnica, jest ciężko i wtedy ja jadąc po mieście tak mnie nauczył inny kierowca, który też kupę lat jeździł, ja dopiero zaczynałem. Wtedy można używać reduktora, bo można go przełączyć, podczas jazdy i to pokaże. I wtedy są biegi króciutkie, zobaczcie. Na przykład dwójeczka, można mu dać trójkę, to jest tak jakby połówki były. Czwórka i tak jak pod czołówką.
Piątka i to jedzie na piątce, plus reduktor masz, przełączasz, czwórkę i szosowe masz. Mało kto o tym wie, że takie coś w Krazie można zrobić bez żadnych zgrzytów, to jest po prostu ten synchronizator, także bardzo fajna rzecz.
Na dzień dzisiejszy KrAZ jest mega przestarzaną konstrukcją, ale powiedzmy jego historia sięga już 60, 55, 60 lat i na tamte czasy on naprawdę robił swoją robotę, bo on nie był konstruowany po to, żeby jeździć po jakichś autostradach czy eskach, tylko po prostu on miał wykonać swoją pracę w mega ciężkich warunkach, gdzie nie było dróg. On po prostu prawdziwy wół roboczy, no i myślę, że tą swoją pracę dobrze wykonuje. Tym bardziej, że na większości żwirowni i tego typu podobnych instytucjach KrAZ naprawdę jest bardzo popularny, ponieważ jego eksploatacja jest jeszcze bardzo, bardzo tania. Najdroższym tutaj chyba elementem tej ciężarówki jest opona, która powiedzmy kosztuje około 2000 zł, tak? A reszta jest bardzo tania. Silnik można kupić spokojnie za 4000 zł, a silnik jest idiotoodporny.
Przejedźmy trochę na bardziej równy kawałek testowy. Kręć w prawo. Tak. KrAZ 255 to jest taka ciężarówka, która jest legendą. Legendą radzieckich ciężarówek terenowych. Na tych wszystkich filmach z Rosji, gdzie te wielkie ciężarówki wożą gdzieś tam drewno w lesie, to w głównej mierze są to właśnie takie krazy. KrAZ zawdzięcza swoją legendę mega prostej konstrukcji, mocnemu silnikowi V8 oraz wielkim balonowym kołom. Wielkie balonowe opony, niskie ciśnienie powietrza w tych oponach powoduje, że w terenie jest totalnie nie do zatrzymania. Na pewno wjedzie dalej niż każdy Ural czy Star. Tutaj nie liczył się komfort, nie liczyły się jakieś takie parametry typu ekonomia. To miało po prostu robić robotę w najcięższym terenie. I robi. Ale komfort jest żaden. Za to dzisiaj dla mnie jakby jest to mega duża atrakcja, że mogę poprowadzić taką bestię. Nie chciałbym tym jechać po drodze, serio. Totalnie nie czuję jego wielkości, ale w terenie coraz bardziej zaczyna mi się to podobać.
Co prawda nie da się nim jechać w terenie szybko, bo zawieszenie jest fatalne, jest twarde. On jest przystosowany, żeby dobrze jechał z dużą masą na sobie, ten jest pusty. Za to powoli podjeżdżając na wzniesienia czuć te jego możliwości i to, że to jest prawdziwy terenowy radziecki kozak. No, ciężko znaleźć inną ciężarówkę z tamtego okresu o tak dobrych właściwościach terenowych.
KrAZ 260 to jest dosyć, powiedzmy, egzotyczny sprzęt w naszym kraju. Najważniejsza jego cecha jest to po prostu przepaść technologiczna między KrAZ-em 255 a 260. Po pierwsze, prędkość podróżna to jest spokojnie 80 na godzinę, czyli nie jest zawali drogą. Ma naprawdę bardzo dobre przyspieszenie, ma dwie skrzynie biegów, w środku jest już bardziej komfortowo. Można normalnie podczas jazdy prowadzić rozmowę ze swoim pasażerem. No mamy tutaj dużo większą moc, ponieważ tu jest silnik ten Jamza 238N, czyli już na turbinie, który po prostu wszystkich wprowadza w zawrót głowy, jest po prostu obłędny. Ja osobiście tam lubię radziecką technologię, ale uważam, że ten dźwięk po prostu, ja jeszcze nie słyszałem lepszego. Spalanie, przypominam, że to jest konstrukcja z lat 70. Spalanie tej ciężarówki na 100 km to jest około 35 litrów. Uważam, że to jest bardzo dobry wynik, mimo tego, że sama ciężarówka w sobie waży około 13 ton. Także no, wartość dosyć spora. Jeśli ciągniemy jakąś tam przyczepę z czołgiem, no mieścimy się w 70 litrach, także myślę, że obecne ciężarówki pod takim obciążeniem, czyli cały zestaw ważący około 90 ton, to są podobne wartości.
Odnośnie z Krazami była zawsze pasja i zamiłowanie. Chodziło o to, żeby mieć jakieś auto, które będzie jedno z większych, które można się poruszać gdzieś po ulicach. Zawsze mi się podobały duże ciężarówki. Zacząłem się tym interesować gdzieś 7 lat temu. Z początku była myśl o okładzie, później patrolu, no ale jak zacząłem przeszukiwać Allegro i oferty, no to padło już na dużą ciężarówkę. Pierwsze Kraza, który miałem, to był model 255. Później poznałem już Krazy 260, ale tylko gdzieś na filmikach i w opisach. No i udało się gdzieś znaleźć, przypadkiem, bardzo przypadkiem tego Kraza, który stał przez 10 lat na firmie, gdzieś zapomniany, no może nie w krzakach, ale obok pozostałych sprzętów. No i mieliśmy takie szczęście, że nam się udało go odkupić.
W środku już mamy zauważalną różnicę w kabinie między 255 a 260. No już wszechobecny plastik, takie bardziej estetyczne wykonanie. Tutaj wszystkie mechanizmy są sterowanie, mają elektrozawory wspomagane pneumatyką, także już nie musimy tam powiedzmy na siłę wbijać tych różnego rodzaju wajch. No jest już powiedzmy bardziej ergonomiczny.
A ten wiatraczek to niezbędny w środku?
Wiatraczek jest, przydaje się w taką temperaturę, wszystko działa sprawnie.
A dlaczego nie ma klimy?
No bo jest wiatraczek. <laughs> Nie no, kolejny układ, który mógłby się gdzieś rozszczelniać, jest niepotrzebny.
Ale trzeba przyznać, że w porównaniu do 255 to tutaj jednak komfort jazdy już jakiś występuje.
Tak, tak, bardzo duży komfort jazdy w porównaniu i ta płynność jazdy też.
Jeśli chodzi o powiedzmy dół pojazdu między 255 a 260, w zasadzie jest to samo. Koła mamy nadal te same, balonówy. Mosty się niewiele różnią, tylko że tak, KrAZ 255 nie ma blokady tylnego mostu. 260 już mamy blokadę, no to już na pewno dużo poprawia dzielność terenową.
Blokada mostów tylnych tylko działa przy przytrzymywaniu przełącznika, żeby nie zapomnieć potem, żeby gdzieś przy wyjeździe z terenu nie zapomnieć jej po prostu wyłączyć. Także trzeba przytrzymywać, tak, trzeba ją przytrzymywać, żeby normalnie jechać.
Czyli w sumie tak jak stara.
W jednym i w drugim krazie jest system CPK, czyli system centralnego pompowania kół z kabiny, który jest sterowalny podczas jazdy. To naprawdę ułatwia podróżowanie w różnych warunkach. W 255 mamy pięciobiegową standardową skrzynię biegów, oczywiście plus reduktor i dołączany przód. Jeśli chodzi o 260, mamy dwie skrzynie biegów umiejscowione jedna za drugą, czyli pierwsza skrzynia ma powiedzmy 4 biegi, potem przełączamy na drugą i kolejne 4, czyli razem 8 i mamy dwa biegi, jeden wsteczne, czyli jeden wolny i drugi szybki. Uważam, Że te biegi w Krazie 260 są dobierane genialnie. Reduktora w zasadzie się nie używa, bo nie jest potrzebny. On ma na tyle wystarczającą moc, że spokojnie sobie radzi.
Ale jako że to są Rosjanie, to oni musieli zrobić wszystko na odwrót. Także przełącznik dolna, górna skrzynia działa odwrotnie, więc do dołu jest górna skrzynia, a do góry jest dolna skrzynia. W pozycji neutralnej lewarek nie spada do prawej strony, czyli do osi 3, 4, 7, 8, tylko spada do lewej strony, do 1, 2 i 5, 6, co jest już odwrotnie. A przy okazji jeszcze biegi nie są 1, 2, 3, 4, tylko 1, 2, 3, 4 i tak samo na górnej skrzyni 5, 6, 7, 8. Czyli wszystko jest zupełnie inaczej niż w normalnych ciężarówkach.
Wielka ciężarówka, no powiedzmy po wklejce, no jest wielki problem, żeby ją wyciągnąć, dlatego KrAZ ma wciągarkę mechaniczną, teoretycznie o uciągu 12 ton. Ale te 12 ton to jest takie radzieckie 12 ton, dlatego załadowanie sobie czołgu na przykład T55 Amerida, która waży 40 parę ton, nie stanowi dla tej wciągarki żadnego problemu. Tutaj częstym przypadkiem jest to, że ktoś zostawia Kraza i ktoś, powiedzmy ta ilość waj, która się tutaj przewija, powoduje to, że ktoś sobie coś włączy, pojedzie i nagle jest problem taki, że wciągarka pokrzywi ramę. Ona ma taki uciąg. Jeszcze bardzo częstym przypadkiem jest to, że ktoś zamienia sobie z tego miękkiego klina na śrubę 10.8 czy 10.9. No i wtedy, no, żeby zwiększyć jej uciąg, no potem są problemy. Dlaczego mój KrAZ nagle stanął? Czyli zdławił silnik. A to się okazuje, że rama się zeszła do środka, także to na to trzeba uważać. To ma potężną moc i ona po prostu, to, że ma napisane w instrukcji 12 ton, to się w ogóle nie przekłada do rzeczywistości. Oczywiście ta lina jeszcze ma funkcję przełożenia do przodu po bloczkach, także jest dosyć, dosyć praktyczna. Kiedyś nawet wyrywałem jakieś drzewa tym sprzętem i to nie stanowiło żadnego problemu. Także ja nie wierzę w 12 ton i zresztą każdy użytkownik, który to używa, też w to nie wierzy.
Prowadzenie Kraza 260 jest dużo bardziej cywilizowane. Jakby jest ciszej w kabinie, pewnie w końcu Rosjanie coś wygłuszyli. Jest dużo bardziej miękki i nic tak strasznie nie hałasuje na nierównościach. Tak to... Ale fotel nadal jest katapultowy, a nie amortyzowany. Dobrze, że w tym przypadku podsufitka jest dużo bardziej miękka. Mieszanie w biegach bardzo rosyjsko. Tak, biegi są mniej więcej tam, gdzie miałyby być.
Ale jest dużo bardziej cywilizowany i tym myślę, że czułbym się dużo przyjemniej prowadząc go po drodze. Bo tutaj trochę bardziej wiem, co się dzieje podczas jazdy. Gwizd turba jest tak prześliczny. Z tego co wiem od Kamila, to jest ten sam silnik co w Goździku, w haubicy 2S1. Co prawda w Goździku on masował plecy w trakcie prowadzenia. Tutaj jest z przodu, ale ten gwizd turba jest prześliczny. Jedziemy, ale jaka kulturka! Dużo, oj, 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 fotel katapultowy. Trochę czuję się jak na tych filmach z lat 60., gdzie ludzie kręcili tą kierownicą, kręcili, kręcili, nic się nie działo. Ale za to jest wspomaganie kierownicy, są cywilizowane pneumatyczne hamulce, pneumatyczne sprzęgło. Także jazda staje się zupełnie dużo przyjemniejsza. No i moc. Kurde, można wiele mówić o jeździe w terenie, ale ja rozumiem przełożenia, reduktory, bajery, ale nic nie jest w stanie zastąpić mocy. Moc jest potrzebna, żeby taka wielka bestia była w stanie jechać, może nie lekko jak piórko, ale zaskakująco lekko jak na swoje gabaryty, masę, wszystkie możliwe wymiary. Jest niesamowity.
O Jezus, to cały dzień z Patrykiem, to ja miałem naprawdę duszę na ramieniu, bo jak wiecie, Patryk ostatnio nas był i przedostatnio i zawsze coś się zepsuło, ale KrAZ jest na tyle odporny, że nawet Patryk go nie zepsuł.
Na koniec mam jeszcze dla Was fajną niespodziankę. Marka Kumho organizuje konkurs, w którym możecie wygrać komplet opon. Wystarczy wejść w link pod filmem i tam, podążając za regulaminem, odpowiedzieć na pytanie konkursowe. Większość z Was pewnie kojarzy terenowe opony tej marki. Kumho jest to koreańska firma, która istnieje na rynku już od 60 lat. Produkują opony także na pierwszy montaż do samochodów marki Kia, Hyundai oraz grupy Waga. Ostatnio nawet wygrali nagrodę za najlepszy design opony 2020 roku. W konkursie liczy się kreatywność, także możecie się wykazać. Oprócz głównej nagrody, czyli kompletu opon wraz z montażem, są także nagrody pocieszenia za drugie i trzecie miejsce. Konkurs trwa do 2 listopada, a wyniki konkursu znajdziecie także na jego stronie już 6 listopada. Także trzymamy za Was kciuki i powodzenia w wygranej.